Wychodzę z Kubą w teren, wezmę dechę, trzy szkicowniki, moją sakiewkę z kredkami i pisakami, kolor, dwa, Inktense. To, to klipsy w woreczku, przyda się chusteczki. Kiedy pójdziemy do lasu, zwłaszcza w głąb lasu, nagle zostajemy przytłoczeni przez tysiąc informacji. Jest w lesie pełno drzew, gałęzi, liści, igieł, krzaków. Mnie zawsze w pierwszym momencie ogarnia poczucie przytłoczenia. Wypracowałam sobie już kilka sposobów na to, jak sobie radzić z tym natłokiem informacji w lesie. I chciałabym się z Wami tymi moimi sposobami podzielić. Po pierwsze, staram sobie ograniczyć scenę, to co chcę szkicować. Myślę o tym, jakie kształty, jakie obszary będę mogła ująć w tym szkicu. Nie patrzę na wszystkie drzewa, staram się zobaczyć jakieś przestrzenie, prześwity, skupiam się na powtórzeniach między drzewami, także nie szkicuję tak od razu wszystkiego, jak popadnie, gdzie spojrzę, tylko staram się od razu mieć jakiś pomysł na ten szkic. Nie twierdzę, że zawsze to wychodzi, ale jeżeli zacznę z takim pomysłem, to zwykle potem jestem w stanie lepiej ten szkic wykonać. Kiedy zaczynam szkicować las, nie jest dla mnie ważne, ile jest drzew, ile jest gałęzi. Nie jest dla mnie ważne to, żeby oddać wierny obraz tej sceny, którą rysuję. Bardziej chodzi mi o to, żeby uchwycić charakter. Dlatego patrzę na charakterystyczne kształty, na charakterystyczne kształty drzew, gałęzi, krzaków. Skupiam się na tym, w jakich kierunkach te pionowe linie wszystkie, bo przecież będzie tam mnóstwo pionowych linii, a one nigdy nie są idealnie pionowe. Patrzę na różne odchyły od tego pionu. Dzięki temu udaje mi się zróżnicować szkic i uzyskać też wrażenie większej naturalności. Mamy tendencję do wyrównywania wszystkiego.
Wiele razy mi się zdarzyło, nawet w trakcie malowania obrazu, zauważyć dopiero po jakimś czasie, że robię równe odstępy pomiędzy elementami. W naturze równe odstępy zdarzają się bardzo rzadko. Te odstępy zawsze są z jakąś różnicą. Jedne są węższe, inne szersze, czasami coś występuje podwójnie, czasami potrójnie. Także warto zwrócić uwagę na takie rzeczy w trakcie szkicowania lasu. Nie skupiać się na detalach, chyba że taki jest wasz plan, ale wtedy najczęściej nie zajmie wam ten szkic krótkiego czasu, tylko dużo, dużo dłużej. Ja detale staram się bardziej sugerować. Nawet jeżeli narysuję gałąź, która powinna być przy innym drzewie, a wyszła mi przy innym, to zupełnie mi to nie przeszkadza. Jeżeli uzyskam charakterystyczne kształty, kierunki, charakter tych drzew, to wtedy jest ok, wtedy nie ma problemu. I w takie szkice mam wrażenie spontaniczne, szybkie szkice, w których skupiamy się bardziej na charakterze i na większych kształtach, na obszarach jasne, ciemne, niż na konkretnym rysowaniu poszczególnych drzew. Takie szkice zwykle wychodzą lepiej. Dobrym sposobem na to, żeby pomóc sobie nie skupiać się na tych niepotrzebnych detalach, jest ograniczenie sobie czasu. Jeżeli damy sobie piętnaście minut, mniejszą kartkę najczęściej i dosyć duże narzędzia, to wtedy musimy szybko pracować. A jeżeli pracujemy szybko, to nie możemy się skupiać na detalach. I to ograniczenie czasu jest dobre. Oczywiście nie zawsze trzeba. W momencie, kiedy mam większy format, to najczęściej tego czasu potrzebuję trochę więcej, ale też nie zawsze. To też zależy od wielkości narzędzia. Jeżeli będziemy używać małego ołóweczka, to wiadomo, że ten rysunek potrwa dłużej i te piętnaście czy trzydzieści minut nam nie wystarczy. Natomiast w momencie, kiedy szkicujemy węglem, czy brushpenem, czy jakąś inną kredką, która jest dosyć gruba i można na przykład bokiem jej szkicować, to wtedy ten szkic zajmie o wiele mniej czasu, będzie bardziej spontaniczny i swobodny i o wiele mniej detali w ten sposób uzyskamy. Jestem w Gdańsku, w Zielonej Dolinie. Jest potwornie wilgotno, mimo że temperatura jest dosyć przyzwoita. O, tutaj moje stanowisko pracy, rozrzucone materiały i kamyczek wygodny do siedzenia. Też praca już skończona. To tylko szkic, więc dużo więcej nie potrzebuję. Nie wiem, może jakieś pół godzinki. Praca i Scena. A jak zaczynałam, to nie było tego słońca, ono się pojawiło dopiero w trakcie. Więc troszeczkę dorobiłam, ale, ale może lepiej było czekać. Takie samo oświetlenie. Zobaczę jeszcze może jakąś jedną pracę. Tu jest takie fajne drzewo. Bardzo mi się podoba kora. Nie wiem, na ile mi się to uda uchwycić. Tutaj w ogóle drzewa są fantastyczne. Tu obok drugie, obrośnięte mchem totalnie. No, mało ludzi, głównie rowerzyści. Zaraz ktoś wjedzie w mój statyw. Jeżeli lubimy detale i chcemy te detale oddawać, to najlepszym sposobem jest bardzo ograniczyć sobie temat. Wyodrębnić jakiś jeden element. Ja tutaj skupiłam się na pniu drzewa. Wyodrębnić ten element, wyizolować go od tła i całą swoją uwagę poświęcić już tylko i wyłącznie temu elementowi. Fajnie jest, jeżeli ta rzecz, która nas zaciekawiła, ma w sobie na tyle dużo ciekawych informacji, żeby ten szkic wyszedł ciekawy. Pień drzewa, który tutaj szkicowałam, jest bardzo interesujący i dosyć skomplikowany. Oczywiście nie sam kształt pnia, bo on jest dosyć prosty, ale to, co się dzieje na korze. Muszę Wam powiedzieć, że wiele razy się przyglądałam tym pniom drzew w lesie. One zawsze mnie troszeczkę przerażały tym, ile tam się dzieje i czy ja bym sobie z tym poradziła. A tutaj przez to, że wyodrębniłam go z tła, zupełnie nie zajmuję się tym tłem na, na tym szkicu. Dzięki temu udało mi się z nim poradzić. Też się cieszę, że, że się przełamałam, bo też miałam tutaj jakiś opór wcześniej przed tymi pniami. Z jakiegoś powodu pień był dla mnie porażający. Kiedy wybieram się do lasu, zwłaszcza gdzieś głębiej w las, lubię się z kimś umówić i zabrać kogoś z sobą. To ma wiele plusów. Po pierwsze, czuję się bezpieczniej. W momencie, kiedy zaczynam szkicować, moja uwaga bardzo się skupia na tym, co robię i przestaję zauważać to, co dzieje się wokoło. W czasie tego ostatniego szkicowania byliśmy w miejscu, gdzie przylatywało mnóstwo samolotów. To było na jakiejś trasie samolotowej w Gdańsku. I ja wiem, że te samoloty leciały, ale byłam przekonana, że dwa, może trzy przeleciały nad nami i dopiero jak oglądałam materiał filmowy, który nakręciłam, to okazało się, że tych samolotów przylatywało naprawdę dużo. Powiem Wam, że byłam zdziwiona, bo nie zauważyłam tego. W momencie, kiedy szkicowałam, nie zwracałam uwagi na te, na te dźwięki. Zaproszenie kogoś pozwala nam też popracować nad swoją motywacją do tego wyjścia. Ja przynajmniej tak mam, że jeżeli już jestem z kimś umówiona, to trudniej mi zrezygnować w ostatnim momencie i powiedzieć, że mi się nie chce, więc jest to bardzo, bardzo dobry motywator.
Tym, co robię jeszcze dodatkowo, to podniesienie rangi tego pójścia na szkicowanie do lasu. Najczęściej wybieramy się wtedy na pół dnia, zabieramy z sobą jedzenie, termos z herbatą. Bardzo często mamy z sobą Majkę, żeby też miała troszeczkę przyjemności. Robert zazwyczaj zabiera coś do czytania, bo jeżeli idziecie z kimś do lasu, kto nie będzie szkicował obok was, to musicie pomyśleć, co ta osoba będzie w tym czasie robić, bo szkicowanie, nawet jeżeli trwa pół godziny, to ta osoba w tym momencie musi siedzieć na miejscu pół godziny, więc warto, żeby miała też coś dla siebie w tym czasie. W momencie, kiedy staje się to taką wyprawą, to jakby nabiera też dla mnie takiej większej rangi i jest większym przeżyciem, czymś, na co czekam i częściej robię. Dzisiaj jesteśmy w lesie. Wybrałam się do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Jestem w pobliżu potoku Strzyża. Postanowiłam sobie zrobić parę szkiców. Na razie udało mi się zrobić tylko jeden taki, o, dosyć skomplikowany. Gałęzie leżące w wodzie zwykle są skomplikowane. Znowu wzięłam niewiele rzeczy. Chwilę posiedzimy i pewnie za chwileczkę jeszcze coś naszkicuję. Pokażę Wam teraz szkice, które zrobiłam na tych dwóch wyprawach. Najpierw ten duży. To jest właśnie ten, który zrobiłam w lesie. Głównie zielenie i brązy. Te brązy trochę mi pomagały przełamać tą zieleń. To jest ten jeden. Tego samego dnia zrobiłam jeszcze w tym szkicowniku jeden. O, to jest ten. Może w ten sposób. To już było na koniec, taki już naprawdę szybciutki, nie wiem, może jakieś piętnaście minut. Tutaj już bardzo ograniczyłam widok i tylko jedno drzewo i całe, całe tło tak naprawdę już tylko sugerowałam. I teraz jeszcze w tym. Najpierw ten wysoki. Bardzo mi się podobało pień tego drzewa.
Ja już wiele razy, kiedy byłam na spacerach w lesie, przyglądałam się właśnie pniom drzew i zawsze jakoś do tej pory miałam takie poczucie takiej niepewności, jeżeli chodzi o szkicowanie tego, ale cieszę się, że tym razem się zdecydowałam. Myślę, że zostawienie tła niepomalowanego tutaj pomogło, tak jakby wyodrębniło ten pień i nie stanowi konkurencji dla niego, ale naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego szkicu. One były w kolejności ten pierwszy, ten drugi, a ten trzeci. To już był naprawdę taki, taka końcóweczka. A teraz szkic tego drugiego wyjścia to było niedawno. O, tutaj mam przekładkę taką, bo dlatego, że ten szkic jeszcze nie jest niczym spsikany i nie chciałabym, żeby się kredki na kolejnych stronach odbijały i dlatego w terenie zawsze mam jakąś tam z tyłu taką przekładkę, żeby właśnie nie było tego odbicia, a w domu psikam to najczęściej lakierem do włosów. Pastele psikam porządną fiksatywą, szkice psikam najtańszym lakierem do włosów. O, taki jest podział. To jest ten szkic nad strzyżą malowany. On jest zdecydowanie bardziej zagmatwany troszeczkę, można powiedzieć. Słońce mi się strasznie zmieniało. Raz było mocne, raz było słabe. Ja próbowałam dostosować do tego dosyć mocnego słońca i ten mi też troszeczkę więcej czasu zajął niż zwykle. Myślę, że, że dlatego, że jest taki dosyć skomplikowany. Oczywiście większość tych detali nie jest zupełnie tak, jak była yy, na miejscu. Części się trzymałam tych największych kształtów. Tutaj, żeby krawędzie, linia, żeby szła w ten sam sposób, kierunki, mniej więcej proporcje tego widoczku. Natomiast te wszystkie detale już, to już było tylko tak, jak mi pasowało. Także tak, myślę, że warto się wybrać. Jeszcze, jeszcze mamy ładną pogodę. Mówię, to był osiemnasty wrzesień, więc dopiero co w tym tygodniu. I poszkicować, zabrać z sobą kogoś na wyjście i zrobić parę szkiców, przełamać się i nie bać się, nie bać się lasu. <laughs> Do zobaczenia za tydzień, a za chwilę
Forest, The Final Frontier. Nie, to nie ten film. Czy w dziewiętnastym wieku, osiemnastym malarze też mieli swoich wiernych nosicieli ekwipunku? Pewnie tak. Nie było ultralekkich plecaków. Jeden malarz, trzech do noszenia i jeden kucharz. Posiłek się gotuje. Nie widać, żeby unosił się dym, ale nie musi. Będzie co jeść. Nie wiadomo, ile potrwa malowanie. Pewnie parę godzin. Głodnym nie ma co siedzieć. Oto efekt dzisiejszej pracy. Nisko latające samoloty powróciły.
Nie jest tak, że jesteś w lesie i cię cywilizacja nie dopadnie. Cywilizacja cię dopadnie. Z góry i z dołu. Podążał tragarz ścieżką wąską. Niósł w plecaku dobytek do malowania niezbędny. Kilogram pasteli, cztery kilogramy papieru, pół litra wody, bo pić coś.